Cześć wszystkim! Witam na odcinku otwarcia mojego kanału. Dzisiaj porozmawiam o tym, od jakiego silnika gier warto zacząć swoją przygodę z game devem. Czy jesteś początkujący, czy może masz już trochę doświadczenia? Ten film pomoże Ci wybrać odpowiedni silnik dla Twoich potrzeb. Przedstawię Wam 5 popularnych silników, ich wady, zalety oraz na jakie środowiska są najlepsze. Zaczynamy! Pierwszy na naszej liście to Unity. To jeden z najpopularniejszych silników na świecie, szczególnie wśród początkujących. Dlaczego? Bo jest to prosty do poznania, a jednocześnie bardzo wszechstronny silnik. Unity świetnie sprawdza się w tworzeniu gier mobilnych, ale równie dobrze poradzi sobie z grami na PC czy konsole. Unity może szczycić się swoją łatwością w obsłudze, szczególnie na początkach. Dzięki dużej społeczności i mnogości tutoriali można sprawnie i szybko poznawać coraz to lepsze funkcjonalności. Łatwo pozwala łączyć różne dziedziny, by odkryć, w czym się chce eksplorować. Chcesz się pobawić w level design, ale potrzebujesz jakoś go przejść? Masz tu bazową scenę do chodzenia lub latania. Chcesz zacząć programować, ale nie masz zdolności graficznych, by testować działania? Trzymaj darmowe asety pod każdą okoliczność. Jednak czymże byłoby Unity bez swoich już memicznych w swoim gronie wad? Liczne błędy edytora i crashe w losowych momentach? Najlepiej wyrobić sobie nawyk zapisywania projektu i zaprzyjaźnienie się z Gitem. Masz nieużywany skrypt z pobranej paczki, który nic nie robi oprócz sypiania błędem? No to pobaw się w usuwanie i komentowanie wszystkich powiązań, by móc chociaż odpalić scenę. Bezproblemowe wypalanie builda i to może za pierwszym razem. Tak samo optymistyczne jak mówienie, że po samych studiach dostanie się pracę w zawodzie. Unity jest dobre dla początkujących programistów poprzez przyjemne środowiska i obsługę skryptów. Dobre dla designerów i artystów, by tworzyć pierwsze levele i z czasem urozmaicać je o kolejne nowości z tutoriali. Jedno z lepszych rozwiązań dla game jamowych zapaleńców. Z najpopularniejszych gier stworzonych przez Unity to Fall Guys, Beat Saber, Genshin Impact, Sons of the Forest oraz Cuphead. Kolejny silnik to Unreal Engine. To potęga wśród silników, znany z niesamowitych efektów wizualnych. Jeśli marzysz o tworzeniu gier rodem z AAA, to jest to silnik dla Ciebie. Silnik jest dobry dla osób już zapoznanych z podstawowym programowaniem, bo jednak wymaga już zabaw z optymalizacją. Dobry jest dla początkujących artystów chcących szybko widzieć ładne efekty, ale trzeba mieć na uwadze, że narzuca wiele nieintuicyjnych opcji, jeśli nie miało się styczności wcześniej z żadnym silnikiem. Co jak co, ale Unreal tworzy piękną scenę już w momencie otwarcia projektu. Gotowe asety środowiskowe, proste do połączenia z projektem, spełnią każdą zachciankę środowiska do odwzorowania. Szeroka baza assetów i jak na Epica przystało, comiesięczne darmowe paczki nierzadko przydatnych funkcji szybko uzupełnią to, co brakuje po pewnym czasie. Przy użyciu blueprintów, które pozwolą sobie na pominięcie programowania i niczym łączenie klocków w Scratchu pozwolą szybko osiągnąć wymagane mechaniki. Trzeba mieć na uwadze na mocne potrzeby sprzętowe silnika. Braki w ramie, słaba karta graficzna lub procesor poskutkują jednolitą papką niedoładowanych modeli już na etapie edycji.
A zanim zaczniemy coś robić, przychodzi pora na kompilowanie, kompilowanie i kompilowanie. Otwierasz projekt i pora na kawusie, bo musisz sobie pokompilować. Crash aplikacji, ponowne otwarcie i znowu przerwa na kompilowanie. Tworzenie builda też nie bywa najprzyjemniejsze. Długie grzebanie w ustawieniach, szukanie ścieżek do sceny i upewnianie się, że jako tako jest zoptymalizowane. I kiedy wszystko uda się w końcu odnaleźć, kolejna przerwa na długą kawusię, czekając aż łaskawie zbuduje grę. Z popularnych gier trudno jest wymienić takie, które nie były zrobione na Unrealu, ale w skrócie można wymienić Black Myth Wukong, Hellblade 2, Robocop, Unrecord, Hogwarts Legacy i nie może zabraknąć największej oczywistości, czyli ukochanego przez wszystkich Fortnite'a. Trzeci na naszej liście to Godot. To darmowy silnik open source, który świetnie sprawdza się w tworzeniu gier 2D oraz przeglądarkowych. Jest lekki i nie wymaga mocnego sprzętu. Przede wszystkim darmowy i otwarty na wiele platform, szczególnie WebGL. Silnik ten ma ograniczone możliwości w tworzeniu zaawansowanych gier 3D, co nie jest niemożliwe, ale łatwiej robić to na czymś innym. W społecznościach międzysilnikowych godociarze są niczym Linuxiarze przy użytkownikach Windowsa i Maca. Z daleka wiemy, że robisz na nim gry, ale rozmawiamy o czymś innym. Dobry dla początkujących level designerów i artystów. Również oferuje dobre wejście do programowania, bez obaw, że się nic wcześniej nie miało z tym styczności. Bardzo popularny wśród mistrzów game jamowych, przystępny do nauki, z dużą ilością poradników i otwartą społecznością chętną zawsze pomóc. Z popularniejszych gier można wymienić Brotato, Haiku the Robot, The Garden Path, Pocket Wheels, Exodiac. Niepostrzeżony, jednak potężny i coraz bardziej dominujący Roblox Studio. Pozwala tworzyć gry w środowisku Roblox. Jest bardzo prosty w nauce, szczególnie dla młodych twórców. Wielka społeczność i mnogość tutoriali ułatwia tworzenie niemal wszystkiego, co się wymyśli. Gotowa platforma do udostępniania w świat. Nie trzeba robić builda i męczyć się z wrzuceniem na platformę, tylko udostępnić i grać ze znajomymi w swoje dzieła. Jednocześnie jest to też duża wada, która ogranicza grę tylko do konkretnej platformy i grupy odbiorców. Idealny silnik dla najmłodszych, by zapoznać się z projektowaniem oraz samym programowaniem gier. Oferuje wiele darmowych szkoleń o tym, jak tworzyć podstawy gier i je rozszerzać. Bardzo prosty język pozwala tworzyć szybkie mechaniki w przystępny do nauki sposób. Wielkość gier jest ograniczona do serwerów Robloxa. Posiada również spore ograniczenia wizualne. Roblox na swój sposób narzuca styl grafiki oraz materiały. Potrzeba zdecydowanie więcej modyfikacji, by stworzyć shadery, które w standardowych silnikach można zrobić niemal od razu. Najpopularniejsze robloxowe światy to Dandy's World, Murder Mystery 2, Theme Park Tycoon 2, Pet Simulator 99, Brookhaven RP. Ostatni na naszej liście to rpgmaker. To silnik dedykowany do tworzenia gier RPG. Jeśli marzysz o tworzeniu własnej gry w stylu retro, to jest to narzędzie dla Ciebie.
Jest bardzo łatwy w użyciu, bez wymaganego programowania. Idealny do tworzenia 2D gier w stylu retro oraz ma sporo wbudowanych zasobów, które przyspieszą tworzenie świata. Niestety jest ograniczony do dwuwymiarowych gier oraz mało elastyczny w porównaniu do pozostałych silników. Silnik dla początkujących, którzy chcą tworzyć proste RPG bez programowania, dobre dla starszych fanów retro gierek oraz do zabawy na game jamach. Z przykładowych gier, jakie znalazłem, to Arcana Pirackie Opowieści, Turtles, Pogromca 2, Wirtua Twierdza oraz Commander. Pamiętajcie, że wybór silnika zależy od Waszych celów, umiejętności oraz oczekiwań, jakie chcecie osiągnąć w szybkim czasie. Nie bójcie się eksperymentować i poświęcić trochę więcej czasu na więcej niż jeden silnik. Mam nadzieję, że ten film nakieruje Was w wyborze silnika. Pytania piszcie śmiało w komentarzach. Zachęcam do rozruchowego suba i lajka pod napędzenie kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.